Baby, we got something special.
Hej kochani, witam Was serdecznie na swoim kanale, z tej strony MakeupGoddess i czy tego chcecie, czy nie, zapraszam Was dzisiaj na kolejny haul zakupowy. Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. E, oczywiście subskrybujcie kanał i jeżeli film Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapki w górze. Pierwsza rzecz to jest e, ta właśnie sukienka. Tak jak możecie kojarzyć dekolt z mojego poprzedniego filmiku, jest to sukienka z firmy Plum The Label. W poprzednim filmie, w poprzednim haulu właśnie pokazywałam bluzkę od nich, która ma właśnie identyczny kwadratowy dekolt. No i tym razem skusiłam się na sukienkę, bo był kolejny drop. Sukienki są w rozmiarze S, M i M L, to jest oczywiście S M. Sukienka jest bardzo rozciągliwa, skład to jest bawełna i wiskoza. Sama sukienka kosztuje dwieście dziewiętnaście złotych plus przesyłka. Te sukienki są w dwóch kolorach. Pierwszy kolor to jest właśnie ten beżowy, a druga jest czarna. Co mnie tak bardzo skusiło właśnie do tego, żeby wziąć tą sukienkę, a nie czarną, bo ja ogólnie kocham czarny i chodzę zazwyczaj ubrana tylko i wyłącznie na czarno, ale tym razem właśnie, e, kiedy zobaczyłam, że ta sukienka ma w sobie e, złotą nić, która przepięknie połyskuje w słońcu. Nie wiem, czy Wy to teraz widzicie, prawdopodobnie nie, bo światła, światło jest jakie jest, e, ale jeżeli dzisiaj będzie chociaż trochę słońca, to postaram się to gdzieś tutaj pokazać. E, sukienka jest, e, kończy się przed kolanem. Tak jak widzicie, dekolt kwadratowy. Jest bardzo przyjemna w dotyku, ta złota nić naprawdę dodaje jej takiej elegancji.
Everything, so let's keep it going, baby. You've got me going crazy. Let's slow down and get it
Dobra, szybka zmiana z sukienki w dresy. I to od razu ja Wam muszę dokładnie opowiedzieć, o co chodzi, jakim cudem ja mam te dresy, bo to jest bardzo ciekawa historia. Otóż e, kilka dni temu wpadłam na świetny pomysł, że kupię sobie jakiś komplet dresów, tak typowo do chodzenia po domu. Ja chciałam, żeby był kolorowy, ale nie miałam jakichś wygórowanych wymagań. Chciałam, żeby był tani. No i wiecie, przeszukując strony e, internetowe, mm, nie znalazłam nic, co by mnie jakoś bardzo zaciekawiło, więc wpadłam na świetny pomysł, żeby wejść na stronę e, Sinsay. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. E, no ale weszłam na stronę Sinsaya, były tam dresy, ładne kolory i taki komplet dresów kosztował chyba sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Moja historia w ogóle z Sinsayem jest krótka, co nie? Przyszłam mm, na otwarcie sklepu i kupiłam dwie, dwa t-shirty. Te t-shirty po pierwszym praniu jakby nie wiem, co się z nimi stało, po prostu zniknęły.
E, po prostu rozpadły się w rękach. I, i to była moja jedyna przygoda <laughs> z Sinsayem. Od tamtego czasu nawet nie zachodziłam do tego sklepu. No ale pomyślałam sobie, że okej, skoro to mają być dresy do domu, no to wiecie, no to jakby jakoś tam wywalone. No i zaszłam do Sinsaya. Po pierwsze nie było żadnego e, małego rozmiaru. Wszystko e, zostało tylko czarne albo taki limonkowy żółty. No okej, chciałam, żeby to było kolorowe, ale bez przesady, nie limonkowy żółty, jakby nie. No i była bluza w takim odcieniu właśnie. E, przymierzyłam ją, bo nawet chyba była to M K czy coś takiego, więc wiecie, jeszcze M K ujdzie. I ona była cieńsza niż jakakolwiek bluza, którą w życiu widziałam. Ona była po prostu jak t-shirt. W środku ten materiał był mega nieprzyjemny w ogóle w dotyku. Przymierzyłam także jeszcze spodnie dresowe, takie czarne. Myślę, dobra, będą czarne, nie ma problemu. Nie wiem, co miały w środku. W każdym bądź razie ten środek tak się brał do wszystkiego, że jak ja je założyłam, to moje białe skarpety były po prostu czarne. Te forfocle fruwały wszędzie po przymierzalni. Więc ym, ja wyszłam, po prostu wyszłam stamtąd, pogodzona ze swoim losem, że dresów już nie będzie. No i e, przeszłam się po tych sklepach, które są u nas w galerii i na końcu zaszłam do Zary, wiecie, już taka kompletnie pogodzona z losem, że nie kupię żadnych fajnych, tanich w miarę dresów. No i zachodzę do Zary. I, i widzę je. Ogólnie te dresy przyjechały w dostawie tego samego dnia, kiedy ja poszłam właśnie do Zary. Były wszystkie odcienie i wszystkie rozmiary. I to jest właśnie odcień fioletowy. Kosztują jakoś sto piętnaście sto dwadzieścia złotych za komplet. Okej, to nie jest tak samo jak w Sinsaju, tak? Ale myślę, że podnoszę je trochę dłużej niż te dresy z Sinsaya. Ogólnie to jest rozmiar S, a góra to M K, ponieważ góry są dość krótkie, bawełna i poliester. pięćdziesiąt procent, co najmniej pięćdziesiąt procent tej bawełny to jest bawełna ekologiczna, więc fajnie. No i ta góra kosztuje chyba czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, a te spodnie chyba sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, więc mówię, wychodzi gdzieś sto piętnaście sto dwadzieścia za komplet dresów, które są świetnej jakości. W środku, nie wiem czy Wy to widzicie, ale mają taki puszek, więc są mega mięciutkie. E, wiem, że będę je nosiła na pewno nie rok, a dłużej i że po praniu nic się z nimi nie stanie, bo ja już te dresy prałam. E, także po prostu, jeżeli szukacie fajnych dresów, to wbijajcie koniecznie do Zary.
Baby, we got something special. Ain't nobody else on.
Dobra, i szybko y, przechodzimy do stylówki ze Stradivariusa. E, z Zary mam jeszcze jedną rzecz do pokazania, ale ona będzie gdzieś na końcu. E, może zacznijmy od spodni. Te spodnie y, kosztują osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
I dlaczego w ogóle chciałam tak jasne spodnie na zimę teraz, w ogóle czemu? Dlatego, że na Instagramie teraz są piękne stylówki, które są właśnie w odcieniu beżu, białego, połączonego z brązem. To wygląda po prostu tak cudnie, że ja postanowiłam, że po prostu kupię takie spodnie, które będą właśnie w odcieniu beżowym. Na stronie jest ten odcień zapisany jako szary, więc nie wiem, albo ja się nie znam, albo oni się nie znają, no ale y, ocencie sobie sami, jaki to jest odcień. To są spodnie woskowane. Ja w ogóle jestem dużą fanką spodni woskowanych ze Stradivariusa, bo miałam już wiele par i bardzo długo można je nosić i bardzo ładnie wyglądają przez ten właśnie połysk, który jest chociażby przy jakimś tam naturalnym świetle widoczny. No i przechodzimy teraz szybko do bluzki, bo bluzka to jest w ogóle deal życia, naprawdę, uwierzcie mi. Bluzka kosztuje czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt. Kosztowała, bo teraz kosztuje szesnaście złotych. Ta bluzka kosztuje niecałe szesnaście złotych. To jest e, wiskoza chyba i elastan, taki basic, który założycie pod wszystko e, i w sumie z wszystkim. E, no to myślę, że naprawdę warto się skusić, bo za szesnaście złotych kupić taką bluzkę to jest moim zdaniem bardzo fajna sprawa. E, na rękawach widoczne są takie trzy srebrne guziczki. Jeszcze za chwilę Wam pokażę w ogóle, jak te spodnie wyglądają w białej koszuli, bo to jest właśnie też mój pomysł, żeby kupić jeszcze jakiś taki, wiecie, taką ładną kamizelkę brązową, nałożyć białą koszulę, tą, którą za chwilę Wam pokażę, i na to tą kamizelkę taką w brązie albo taki ciemny beż, no po prostu to będzie sztos. Aj, bo bym zapomniała, bo kupiłam jeszcze drugą bluzkę, to jest ten sam jakby model, który mam teraz na sobie, tylko że ona jest właśnie w odcieniu białym. Jest ta bluzka jeszcze w odcieniu właśnie białym, czarnym, tylko że one nie są w promocyjnej cenie. Właśnie ten jest odcień i jeszcze jest zielony. I uwaga, nie patrzcie na ten odcień, który jest na stronie, ten beżowy, bo po prostu ja nie wiem, przy jakim świetle robili te zdjęcie, ale ta bluzka wygląda tam tak brzydko, w ogóle nie patrzcie na to. Patrzcie na to, jak ona wygląda teraz na mnie i to jest jej prawdziwy odcień. No i właśnie tutaj jeszcze chciałam pokazać tą białą bluzkę, ja już jej zakładać nie będę, bo chyba każdy ma na tyle wyobraźni, żeby sobie wyobrazić, jak wygląda ta biała bluzka na mnie, prawda?
Else on our level. We got this thing nobody else does. No, oh. We got time on our side.
Tak wyglądają te spodnie, w sumie ten odcień spodni do y, takiej białej koszuli. I wyobraźcie sobie, żeby dorzucić do tego jeszcze jakąś brązową kamizelkę albo właśnie taką w odcieniu ciemniejszego beżu, do tego jeszcze białe kozaki. No sztos, co nie? No i okej, przechodzimy do ostatniej rzeczy. Jest to właśnie ten płaszcz z Zary. To jest ta właśnie rzecz, którą miałam Wam pokazać na końcu. I co mnie urzekło w tym płaszczu, to w sumie dwie rzeczy. Cena I skład, bo skład to jest wełna i poliamid. A cena? No, on jest teraz na przecenie, więc nie kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć złotych, co jest w ogóle jakąś kosmiczną ceną, e, tylko kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Więc jak za ten skład i, e, za ten materiał, za te wykonanie oraz za te piękne złote guziki, tyle jeszcze jestem w stanie dać. Tak jak widzicie, on ma piękne, ozdobne złote guziki. Płaszcz jest bardzo ciepły, no naprawdę wygląda, e, cudnie, nie jest zbyt długi.
Hey, hey. Ooh, baby, I can't get enough.
Dobra, i to już by było na tyle. E, bardzo dziękuję za to, że wytrwaliście ze mną. Mam nadzieję, że ten haul Wam się spodobał. Za chwilę, e, gdzieś tu pokażę się, e, odnośnik do mojego poprzedniego haulu, gdzie możecie chociażby zobaczyć bluzkę z firmy Plum The Label, która ma taki sam właśnie dekolt jak ta pierwsza sukienka. Zachęcam do subskrybowania kanału, a jeżeli ten konkretny film Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapki w górze, będzie mi bardzo miło. E, dziękuję, miłego dnia i do zobaczenia.